Cześć, witam Cię. Dzisiaj opowiem Ci, jak działa pompa ciepła. Jako autoryzowany punkt serwisowy oraz instalacyjny pomp ciepła wielu, wielu firm, takich jak Bosch, Panasonic, Rotenso, Kaisei, Daikin, Haier, LG, myślę, że mogę się wypowiedzieć, jak w najprostszy sposób opowiedzieć Ci, jak działa pompa ciepła. Na co dzień zajmuję się doborem i montażem i serwisem tych wszystkich pomp ciepła, a teraz opowiem Ci w najprostszy sposób, jak działa pompa ciepła, czyli jak z niewielkiej energii elektrycznej, którą pobiera pompa ciepła, oddaje bardzo dużo energii cieplnej. Najprostszy sposób, jaki poruszę, jest to działanie kompresora. Jak sam dobrze wiesz, podczas pracy kompresora sprężarki do pompowania kół na przykład, cała sprężarka kompresor mocno się nagrzewa. Powietrze, które wydmuchujemy z kompresora, jest natomiast bardzo zimne. No po prostu psikając na rękę, na dłoń, czujemy, że jest bardzo zimny. I mniej więcej tak działa pompa ciepła. Jest sprężarka, która spręża może nie powietrze, a specjalny gaz, w zależności jaka to jest pompa, czy nowsza, czy starsza. No to są różne czynniki w nich. I to ciepło, które właśnie jest przy sprężaniu tego gazu, wykorzystujemy właśnie do ciepła, czyli później mamy wymiennik ciepła i to ciepło jest przekazywane właśnie na wodę kotłową, czyli na wodę tą, którą mamy w grzejnikach lub tą wodę, aby po prostu podgrzać naszą wodę do kąpieli. Oraz z drugiej strony mamy element, gdzie ten gaz musi się rozprężyć, czyli ten skompresowany gaz wylatuje po prostu rurkami na zewnątrz, tam na przykład się rozpręża, czyli jest jeszcze zimniejszy niż powietrze, które jest dookoła, czyli na przykład jeżeli mamy minus 10, to to jest jeszcze zimniejsze. On się wtedy rozpręża, robi się jeszcze zimniejszy, dlatego te wymienniki na zewnątrz z pompy zawsze dmucha zimnym. No i taki już zimny, ale troszeczkę podgrzany, wraca z powrotem, że tak powiem, tymi rurociągami do jednostki wewnętrznej, którą mamy w pompie ciepła. Tam jest kompresowany przez sprężarkę, czyli znowu jest ten gaz ściśnięty. Jeżeli gaz jest ściśnięty, to tak jak sprężarka jest taka gorąca, że po prostu właśnie nie możemy jej dotknąć, te ciepło jest przekazywane znowu na grzejniki, a ściśnięty czynnik znowu wylatuje na zewnątrz specjalnym rurociągiem do jednostki zewnętrznej i tam czujemy wtedy ten powiew chłodu z jednostki zewnętrznej. I dokładnie tak samo działa klimatyzacja. No i w tych nowych możemy zamienić również obieg, czyli jakby cały proces działa na odwrót, tak aby na przykład tutaj klimatyzację możemy i grzać, i chłodzić. Pompą ciepła bardzo często również możemy to wykonywać, ale niestety prawie zawsze instalacje, które mamy w domu, po prostu nie nadają się do tego, aby móc chłodzić na przykład właśnie pompą ciepła, ponieważ są założone zwykłe grzejniki albo jest klasyczna podłogówka, która średnio się nadaje do tego, dlatego bardziej tutaj przystajemy, że pompą ciepła grzejemy, a jeżeli potrzeba klimatyzację, wtedy jest telefon, kontakt do nas i robimy bardzo fajną Ofertę na klimatyzację, tak aby po prostu z niewielkim kosztem inwestycji móc się chłodzić oraz awaryjnie dogrzewać. Dziękuję Ci za obejrzenie materiału. Zapraszam Cię do kontaktu, jeżeli jesteś zainteresowany pompą ciepła, klimatyzacją fotowoltaiką bądź turbiną wiatrową. Na wszystko praktycznie możemy zrobić większą bądź mniejszą dotację, ponieważ mamy bardzo dużo programów, które dofinansowywują tego typu inwestycje, dlatego ZADZWOŃ, napisz.